Witam serdecznie wszystkich moich widzów, a może naszych widzów. Po raz pierwszy w tym roku i znów muszę się wytłumaczyć, jest to konieczne. No pewne niestety powikłania po najmodniejszej na świecie chorobie, którą przeszedłem, no, delikatnie mówiąc niezbyt lekko, spowodowały, że no, troszkę tej przerwy na tak zwaną rekonwalescencję no, musiałem mieć. Obiecuję, że wezmę się w garść i teraz będę się starał cyklicznie co sobotę, tak jak obiecałem, nowe odcinki publikować, a w zasadzie to są streamy, więc no, po prostu transmitować na żywo. Dzisiejszym tematem są źródła, a za mną jest taki bardzo piękny obraz, który szalenie lubię. Nie chciałbym sobą go zakrywać. Tu jest wielki wybuch. Tu jest era Plancka i tu zaczyna istnieć czas. Pytanie, co było przed erą Plancka, jest pytaniem bez sensu, bo wtedy nie istniał czas. I w tej chwili najbardziej precyzyjne pomiary no to są gdzieś tutaj. Dotykamy tylko tam gdzieś, gdzie wszechświat był taką właśnie zupą, jak tutaj widać. I tutaj się rozciąga czas aż do, no trudno powiedzieć, on się tutaj jeszcze nie kończy, no bo my nie znamy, jak to będzie, w jaki sposób to będzie wyglądać, więc on tutaj trwa. I tutaj te wszystkie nazwy, gdzieś tam ja się potem spróbuję miniaturę po prostu z tego wrzucić i już będzie można sobie przeczytać, bo to jest wszystko ważne. Tutaj jest rozciągnięty czas na istnienie wszechświata. To jest wszechświat istniejący w czasie, czyli poszczególne ery, etapy rozwoju wszechświata i gdzieś tam się zaczyna istnienie człowieka. I nasze życie gdzieś jest wpisane, nie wiem, tu, albo nawet już bardziej tu, albo jeszcze gdzieś dalej, gdzie nie sięgamy. Życie każdego człowieka jest rozciągnięte na wczoraj, dziś i jutro. I najbardziej fascynującym doświadczeniem, jakie mam patrząc na ten właśnie model, oczywiście hipotetyczny, ale bardzo moim zdaniem bliski prawdzie. Nasze spojrzenie w tej chwili jest jak gdyby spojrzeniem Pana Boga, który istnieje poza czasem I najciekawsze i najtrudniejsze zarazem w tym wszystkim jest to, że Pan Bóg nie musi niczego przewidywać, bo oto widzi czas od jego początku do końca i tam gdzieś jest nasze życie w formie jakiejś takiej kreseczki. Gdyby to było o wiele dłuższe, to ta kreseczka będzie dłuższa, jeśli będzie w skali mniejszej, to życie każdego człowieka jest tam zapisane. Więc to, co było, będzie zawsze. Tak, bo my też obserwujemy docierające do nas światło sprzed tam miliardów lat i to, co my obserwujemy, to, co było. My obserwujemy przeszłość. Natomiast to, co tam się teraz dzieje, to dotrze do nas też za miliardy lat i może nas, znaczy nas na pewno nie będzie. Co ciekawe, tutaj jest zarówno początek, jak i koniec naszego życia i wszystkie wydarzenia. Gdybyśmy to tak wzięli jak mapę Google, jak się przybliża, tak? Tutaj gdzieś właśnie na tamte, tu gdzieś jest ziemia, tak? I na tej ziemi, gdybyśmy to powiększyli, to jest dzieje ludzkości całej i gdzie byśmy znaleźli nas, powiedzmy, mieliśmy takie narzędzia, więc nasze urodzenie, naszych rodziców, przodkowie naszych rodziców, przodkowie przodków i tak pra, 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 pra byśmy doszli. Nasze całe drzewo genealogiczne, ale co jest ciekawe, nasza przeszłość, tak, bo to już było i zawsze będzie, ale przyszłość, ona dla Pana Boga jest już. Nie determinując naszej wolnej woli. I to jest najtrudniejsze, ale zarazem najwspanialsze. Kiedy ja pierwszy raz zobaczyłem wykład właśnie księdza profesora Michała Hellera, który opowiadał o Boecjuszu, o jego dziele, o pociechach płynących z filozofii. Jemu się filozofia objawiała jako kobieta. On siedział w celi śmierci. Boecjusz zwany ostatnim Rzymianinem, no człowiek bardzo pobożny. I on rozmawia, jakoby tam w tym jego dziele rozmawia z filozofią i ona mu udziela pociechy w tym bardzo trudnej sytuacji, w której się znalazł. I właśnie filozofia daje mu odpowiedź na wiele pytań. On jest autorem właśnie takiego stwierdzenia, że to, że Pan Bóg widzi nasze jutro, to nie determinuje naszej woli. Czyli mówiąc najprościej jak się da, cokolwiek zrobimy i jakiegokolwiek dokonamy wyboru, on już istnieje dla Pana Boga. Dla nas jutro jest zakryte.
I nawet nie wiemy, jakie podejmiemy decyzje, ale to już istnieje. A najciekawsze właśnie jest to, że to nie determinuje naszej woli. Jesteśmy wolni. Możemy zrobić cokolwiek chcemy, ale to, no właśnie, to jest szalenie trudne do zrozumienia dla człowieka, no bo jesteśmy tylko ludźmi i nasz umysł pewnych rzeczy nie pojmuje, bo jesteśmy zbyt ograniczeni czasem, bo przestrzeń nas już nie ogranicza. Możemy lecieć na Księżyc, może niedługo polecimy na Marsa, więc przestrzeń nas nie ogranicza w pewien sposób, tylko nas ogranicza energią, jaką, czy technologią, jaką mamy do podróży. Być może kiedyś będziemy podróżować z prędkością światła, albo no może nie światła, ale z bardzo przybliżoną prędkością, bo nie można przekroczyć prędkości światła. Ale nie możemy się wydostać z czasu. No chyba że gdzieś znajdziemy tunel czasoprzestrzenny, czyli połączenie dwóch czarnych dziur. No to są hipotezy i takie można powiedzieć bardziej science fiction i gdybanie. Ale ten model dla mnie jest bardzo prawdopodobny. I ja myślę po prostu, że tak jest i wierzę w to i dla mnie nie jest problemem zrozumienie, że Pan Bóg wie, jak ja postąpię. I to nie determinuje mojej wolnej woli, więc jestem wolny. Jestem wolny, ale mój wybór jest i koniec mojego życia jest Stwórcy znany. I teraz dążę do tematu, który dzisiaj sobie zadałem, czyli źródła. To takie słowa mnie dotknęły niedawno, słuchając pewnego wykładu. Wszystkie moje źródła są w Tobie. To jest fragment akurat psalmu. Wszystkie moje źródła są w Tobie. Czyli im bliżej jestem Stwórcy i mam z nim relację osobową, bo to jest osoba, to nie jest idea, to nie jest jakiś Pan Bóg, który coś kiedyś zrobił i zapomniał i to dzieło się jakoś tam toczy. Nie. Właśnie tu też powrócę do wolności. Poprzez szacunek dla naszej wolności Pan Bóg, mówiąc prosto, nie wtyka się do naszego życia, do naszych dziejów. A wygląda to tak, jakby się nami nie interesował, bo gdzie był, jak się działo to i tamto. No był tam, gdzie zawsze i kochał nas tak, jak zawsze. To jest czasami po ludzku nie do pojęcia, ale to jest wielki szacunek dla wolności człowieka, który jak wybierze, no to taka droga później przed nim i wszelkie konsekwencje tego wyboru no rzutują nie tylko na niego samego, ale na wiele różnych, na wiele osób i ten łańcuch taki kiedyś zobaczymy tych zależności, ale właśnie o źródłach. Wszystkie moje źródła są w Tobie, czyli moje działanie, moje przede wszystkim talenty, jakieś zainteresowania, moje chcenie, moja twórczość, moje moja kreatywność jest, to źródło jest w Panu Bogu, bo często bywa tak, że te źródła upatrujemy w innym człowieku, że wiążąc się w relację z kimś, to będzie kobieta, mężczyzna, no to bywa tak, że wymagamy zbyt wiele od tego człowieka, że oto ta relacja nam zapewni wszystkie nasze potrzeby, wszystkie nasze no takie, no to czego nam brakuje, tak? Że będziemy w pełni szczęśliwi i w pełni ludźmi, kiedy będziemy w relacji z drugim człowiekiem. No niestety, tak to nie działa, bo wszystkie moje źródła są w Tobie, więc najpierw im będziemy bliżej Pana Boga i będziemy mieli tą relację z Nim, tym stwierdzimy, że tylko w Nim, a On może nam oczywiście przez osobę dać poczucie szczęścia, dać potomstwo, dać miłość, bo jest źródłem tej miłości, no właśnie, wszystkie moje źródła, także źródło mojej miłości ludzkiej, nieudolnej są w Panu Bogu. Jeśli ja się oddalę od źródła, od Niego, no to im dalej od źródła, tym woda jest bardziej mętna i bardziej łatwiej się zagubić i nie jest to takie czyste. I tak mi się wydaje, ale jak się odetnę już nawet od tego źródła, no to wtedy będę skazany na ludzkie tylko li wyłącznie wsparcie człowieka tak samo słabego jak ja. No i tak będzie dwóch ślepych szło i na pewno w dół wpadniemy, jak to też Biblia uczy. No więc co robić, żeby czerpać z tego właśnie źródła, z tych źródeł, które wszystkie, to jest też ważne, po prostu wszystkie, to mnie bardzo dotknęły te słowa, że wszystkie moje źródła, że czasami jesteśmy w takiej właśnie bezsilności, szczególnie teraz, działania, że wydaje nam się, no jakoby, nie wiem, no straciliśmy troszkę tak energii, tak zapału do pewnej naszej działalności. Czasami to jest taka wegetacja nawet, czy taka właśnie bezsilność. Jesteśmy bez siły. No właśnie, bo być może oddaliliśmy się od źródła, również naszych sił, nawet tych sił fizycznych. Powinniśmy się właśnie przylgnąć do Zbawiciela, by te wszystkie nasze potrzeby, które są właśnie w Nim, wszystkie nasze, moje i Twoje źródła są w Nim. Jeśli tego człowiek nie zrozumie, no to Będzie żył i się bardzo trzeba nieraz poobijać w życiu i wejść w wiele relacji, które nam zmarnują życie, które nas uczynią nieszczęśliwymi i albo będziemy zbyt wiele wymagać od ludzi, zbyt wiele, niż mogą nam dać. Zbyt wiele będziemy wymagać niż człowiek, nawet najlepszy, święty człowiek, no nie może nam dać wszystkiego, bo człowiek jest stworzony przez Pana Boga i no jeszcze raz to powtórzę, no wszystkie nasze źródła są w Nim. I tak od Boecjusza <laughs> do momentu tego, gdzie pora już kończyć odcinek, powiem jeszcze o jeszcze jednym źródle, bo miało być o źródłach. Źródło, którego czasem nie dostrzegamy, może się którego boimy, albo ktoś uważa, że nie zasługuje, albo ma bardzo wykrzywione poczucie wiary, poczucie potrzeby korzystania z sakramentów, że o, to jest, nie wiem, jakaś szamanerka, jakiś czary gus. Oczywiście można odnieść takie wrażenie, jeśli się patrzy z zewnątrz, ale jeśli się popatrzy od środka, no to jest Kościół to ludzie grzeszni, którzy szukają właśnie tej relacji z Panem Bogiem, a najbardziej są do tej relacji zaproszeni ci, którzy są, można powiedzieć, najgorsi, najbardziej, no, mówi się, najwięksi grzesznicy mają największe prawo do Bożego Miłosierdzia. Jeśli wejdzie ktoś taki do kościoła, ma prawo siąść w pierwszej ławce i wygonić czasem babcię i powiedzieć: ja jestem gorszy od Pani, ja mam prawo być bliżej Chrystusa, bo chcę zaczerpnąć, przepraszam Panią, z źródła Bożego Miłosierdzia. Ja chcę być bliżej Jezusa, chcę popatrzeć w Jego oczy, nie mówiąc nic. Ksiądz Pawlukiewicz zacytował, bo sam to wymyślił, że ludzie się dzielą na dwie grupy. Na tych, którzy mają obraz Jezusa Miłosiernego na ścianie i na tych, którzy go będą mieć, którzy go powieszą dopiero na ścianie, bo to tam jest źródło przebaczenia. Dlatego te skrzywienia, które niestety zły też no miesza w tym, żebyśmy po prostu to olali, tak mówiąc brzydko, nie przyszli, nie skorzystali, żeby nas jak najdalej odciągnąć od tego źródła, żeby nam zamącić, żeby nam wskazać zatrute źródła fałszywe, żeby nam wmówić, że rzeczy nas zaspokoją, że zaspokoją nas jakieś, zaspokoi nas doznawanie kolejnych jakichś no, uciech, bodźców, kolejnych przeżyć, coraz mocniejszych, bo wiadomo, adrenalina uzależnia, a sporty ekstremalne, coraz więcej właśnie tego, popatrzcie na telewizję z lat 50., 60., 70., a nawet jeszcze 90., na reklamy, a popatrzcie na reklamy teraz. No czas w reklamach przyspieszył kilkunastokrotnie. Kiedyś jak ktoś mówił, to mówił normalnie w takim tempie, jak ja mówię. Teraz jest wszystko coraz szybsze. Po to, żeby jak najwięcej informacji nam wtłoczyć do głowy, żeby nas odciągnąć od tego, co najbardziej istotne. Czasem trzeba się odciąć i coraz więcej ludzi wybiera taką, nie wiem, jakąś samotnię w lesie, bo po prostu jest jakiś biznesmen tam, milioner, miliarder, po prostu uciekł pewnego dnia z biura, spakował się i wyjechał na wyspę bezludną i tam zamieszkał, nawet kupił tę wyspę. Słyszałem taką historię, więc brakuje nam właśnie takiej, można powiedzieć, ciszy, a może braku pewnych informacji, które zbyt wielkiej ilości do nas docierają, żeby dojść do tego źródła, które zaspokoi wszelkie nasze, do tych źródeł, które zaspokoi wszelkie ludzkie pragnienia, bo ani seks, ani pieniądze, ani władza, no nie wiem, jakie są jeszcze takie główne motory. No seks według Freuda jest głównym motorem. Gdzieś zawsze można dojść do tego, że właśnie to jest głównym napędem człowieka. Coś w tym rzeczywiście jest, ale to nie jest do końca prawda, bo mogą być i inne również, więc no, władza, pieniądze, chęć posiadania, chęć przeżycia, chęć takiego utylitarnego wykręcenia tego życia na maksa, dopóki jestem, bo za chwilę mnie nie będzie. Albo można wyjść poza to wszystko i tak jak teraz siedzimy wszyscy nad tym, nad historią czasu od ery Plancka do nie wiemy do kiedy, więc ten wykres czy ten tunel się tutaj nie kończy, bo on może jeszcze się ciągnąć, a może się skończyć jutro. I warto pamiętać o tym źródle, do którego są zaproszeni najbardziej ci, którzy się czują najmniej godni tego właśnie. Popatrzcie, do kogo przychodził Pan Jezus będąc na ziemi. Do ludzi doskonałych, wykształconych, do przykładnych. Nie, wręcz przeciwnie. No boję się pomyśleć, gdzie by przyszedł dziś. No więc kto jest najbardziej godny? Ten, który się uważa za największego grzesznika. Ludzie święci uważali się za takich. Ale oczywiście świętymi zostali uznani po wielu, wielu, wielu latach za ich heroizm, za ich postawę. No, inaczej byśmy ich nie wspominali po prostu. Inaczej byśmy ich nie wspominali. Niektórzy ludzie mają problem, żeby mówić o kimś świętym. Bo święty jest tylko, oczywiście, święty jest tylko Pan Bóg.
Ale ludzie, którzy naszym zdaniem, zdaniem Kościoła, doszli do zbawienia i oglądają Pana Boga twarzą w twarz, no to są święci. No wszyscy, którzy żyją z Panem Bogiem, są święci. Więc to są ci, którzy no, nawet namacalnie pomagają nam, czy są nawet świadectwa, czy jakieś dowody no, pomocy. No, i wierzymy w świętych obcowanie. To jest bardzo ważna prawda wiary. Więc tutaj nie powinno być wątpliwości. Pan Jezus nas zaprasza wszystkich, szczególnie ciebie, jeśli czujesz się poobijany w życiu, jeśli jesteś daleko od tego źródła, jeśli kolejny raz się zawiodłaś, kolejny raz się zawiodłeś, jest w życiu rozczarowanie, jesteśmy w takiej bezsilności, no to znaczy, że nie tam szukaliśmy źródła, gdzie ono jest. I trzeba nieraz wiele czasu, żeby to zrozumieć, bo ja to zrozumiałem po 50 latach, że żaden człowiek, żadna rzecz nie zaspokoi mnie, tylko tak jak święty Augustyn powiedział, że niespokojne będzie moje serce, dopóki nie spocznie w Bogu, w źródle wszelkiego życia, wszelkiego istnienia i wszystkiego tego, co tutaj jest tak zobrazowane, może nieudolnie, ale bardzo prawdopodobnie. To tyle. Bardzo się cieszę, że oglądasz ten odcinek. Zapraszam na kolejne, w którym będę się dzielił jakimiś moimi prostymi przemyśleniami. Nie silę się tu na jakieś rzeczy specjalne, na których się nie znam. Bazuję na tym, co słyszałem, co przeżyłem. No i tym się staram dzielić. To jest jakaś moja taka mała, mała aktywność. No i z tego się bardzo cieszę, i dziękuję Bogu, że mogę to robić. No i dziękuję za obejrzenie i